Moi drodzy, mamy 1 grudnia, a to oczywiście oznacza zupełnie nowy Stumble Pass, w którym mamy tego epickiego bałwana, emotkę kupy, która moim zdaniem również powinna być epicka albo nawet legendarna. Idąc dalej, mamy nową animację zaczepki, którą już, słuchajcie, raz wam pokazywałem, ale to nie wszystko, ponieważ mamy oczywiście kroki zimowe, których musimy, słuchajcie, używać przez calutki grudzień, ale co jest najważniejsze, to nawet nie jest ten Rudolf, ale emotka banana, która w końcu tutaj jest i teraz wszyscy będą spamować tym bananem. Ale ja zamierzam być pierwszy, ponieważ ten Stumble Pass jest dostępny mniej więcej, słuchajcie, jeżeli się nie mylę, to od 12 minut, jeżeli się, słuchajcie, nie mylę, bo tutaj jest 30 dni, 22 godziny, ale to chyba wyszło o 12, więc ja muszę to odblokować jako pierwszy i wszystkich zabanananować. Już raz sobie tego Stumble Passa kupowałem, ale było to na koncie beta, więc możecie powiedzieć: Macioch, ty kasztanie, przecież już to robiłeś. Ale moi drodzy, spokojnie, ponieważ tam nie mogłem wam pokazać wszystkiego, na przykład kroków prezentowych nie mogłem wam pokazać, animacji zaczepki, która spada jak deska, jak naleśnik, również nie mogłem wam pokazać, a tak naprawdę tylko skiny i banana mogliśmy wtedy używać. Natomiast całej reszty jeszcze nie, więc dzisiaj tak naprawdę pierwszy raz będziemy mogli sobie z tego Stumble Passa skorzystać w pełni. No bo tam nie było emotki kupy, a jakby ja bardzo chcę używać tej emotki, no bo widzicie, jaka ona jest uśmiechnięta. Co prawda mój portfel, jeżeli chodzi o gemy, nie jest teraz najbardziej, słuchajcie, pokaźny, no bo mam tylko 60 gemów, ale starczy mi to na odblokowanie dwóch poziomów, także no dobra, to się, słuchajcie, szybko zaczęło, szybko się skończyło, więc teraz trzeba doładować gemy. Ponieważ w tym momencie nawet nie mogę sobie kupić tego Gobble Gobble, który jest za 5 gemów, czyli totalnie za darmo. No ale jak masz 0, no to 5 to nagle jest dla ciebie sporo. Dodano zakup! A nie, przepraszam, to jest dodano zakupu. Tak, dodano zakupu, o to chodzi właśnie. A nie, to po prostu ja nie umiem czytać, nieważne. Także lecimy dalej z tym dodano zakupu. Najpierw, słuchajcie, oczywiście sobie to wszystko odblokujmy, żeby później się tym nie bawić. No i nawet Cristiano Valdo, widzieliście? Nawet Cristianito Valdito jest w tym Stumble Passie, więc naprawdę bardzo dobry Stumble Pass. Póki co, no widzicie, on tu jest, losowa skórka lub lepsza. No ja mam nadzieję, że Cristiano Valdo dzisiaj, słuchajcie, nas nie opuści. No oczywiście Cristiano Valdo cały czas tutaj z nami jest, ale dobrze, słuchajcie, wydajemy siano, wydajemy kabonę, żeby odbierać wszystkie bardzo przyjemne rzeczy, takie jak na przykład ta animacja zaczepki. To są rzeczy, które wam już pokazywałem, ale nie w samej grze, tylko jeszcze wcześniej, zanim miałem dostęp do bety, otrzymałem od twórców różne takie, no po prostu rzeczy, filmiki, zdjęcia i tak dalej, i tak dalej. I tam również było to pokazane. Dodatkowo sprawdzimy sobie dzisiaj, czy wszystkie skiny na pewno zostały dodane, bo tutaj mamy dwa nowe skiny, mówię o Bałwanie i o Rudolfie, natomiast wy wiecie i ja wiem, ci, którzy oglądali filmik, wiedzą, że tych skinów świątecznych jest dużo więcej, tak jak na przykład ciastek i pani ciastkowa, albo na przykład ten szkielet, który ma czapkę Mikołaja i jakieś czy tam bombki na sobie i tak dalej, i tak dalej. Tego nie ma oczywiście w Stumble Passie. Zobaczymy, czy to będzie w Kole Fortuny, czy w jakichś specjalnych ofertach, bo możliwe, że tego jeszcze nie ma, Ale na przykład za tydzień twórcy to dodadzą, albo za 2 tygodnie, no bo w ostatnich miesiącach oni lubią takie rzeczy robić. Dobrze, mamy wykupione teraz wszystko, więc odbierzmy najpierw za darmo pas. Słuchajcie, bo jest premium pas i za darmo pas, bardzo fajna nazwa, ale dobrze. Szczęśliwe kręcenie, zwykłe lub lepsze. Oczywiście tutaj jest rozgrzeweczka, to jest starterek, tak jak słuchajcie, ja mam tutaj herbatkę, która ma mnie rozgrzać, bo jest już grudzień, a jak jest grudzień, to jest zima, a jak jest zima, to jest zimno, a jak jest zimno, to trzeba się rozgrzewać. Dobrze, odbieram także klejnoty, które bardzo mi się przydadzą, bo jak widzicie, moje konto nie jest najbogatsze, jeżeli chodzi o nie. Zaraz będę musiał jeszcze wydać przecież 1200 klejnotów na właśnie tego premium Stumble Passa. Dobrze, mamy duplikat, póki co mamy świnię. No nie chcę świni, ale darowanej świni nie zagląda się w zęby. No nie wiecie, jak to się mówi, no stare polskie przysłowie. Darowanej świni albo <laughs> darowanemu guźcowi nie zagląda się w zęby, bo może cię ugryźć. Dobrze, lećmy w takim razie dalej. Mamy, ej, nie mam tego typa, Mr. Fabio, witam serdecznie, uszanowanko, lecimy dalej. Dobrze, zawsze, słuchajcie, trafić skina. No i mamy kroki prezentowe. Kroki prezentowe są spoko. Gdyby nie to, że mamy tutaj też kroki śnieżynkowe i z nich na pewno ja będę korzystał, chociaż no fajnie sobie to zmieniać. Raz takie, raz takie, ale te śnieżynkowe dla mnie póki co to jest top. Dobrze, mamy tego... Od ciebie, gościu, już miałem, także po co ty mi tutaj wylatujesz? Ciach! 50 klejnotów, bardzo dobrze, słuchajcie, bardzo dobrze. Szczęśliwe kręcenie, zwykłe lub lepsze, tutaj wiecie, jest taka cisza przed burzą, tak? Ten za darmo pas to jest taka cisza przed burzą, tutaj jeszcze nie ma się czym podniecać, no chyba że ktoś na przykład się jara takim panem ufolutkiem, ale ja nie będę się, słuchajcie, nim jarał, bo ja lecę dalej i teraz może znowu trafię jakiegoś pana ufolutka na przykład, ale może trafimy coś dobrego, słuchajcie, czasami na przykład Cristiano Ronaldo można tutaj trafić, czy będzie nietypowy, czy epicki? Nietypowy raczej, ale to zawsze lepiej, słuchajcie, niż zwyczajny, no chociaż 3... Tamten jest za jeden. Dobra, mamy Let's know! Ej, serio, teraz nie będę mówił przez cały grudzień let's go, tylko okej, let's know. Coś takiego, słuchajcie, no bo to o to chodzi, tak jest let's know, żeby było let's know. Dobra, tak czy siak. Gemy, żetony i skiny. Szczęśliwe kręcenie, zwykłe lub lepsze. Jestem, słuchajcie, ciekawy, czy jak zaraz sobie odblokuję tego banana, czy ktokolwiek będzie grał tym bananem i tymi skinami Rudolfa i Bałwana, a to dlatego, że serio, ja to odblokowuję najszybciej jak się tylko da. Dobra, mamy kolejną animację, którą też pamiętam, że ona wyglądała bardzo ciekawie, jeżeli chodzi o te, jak ją robił ten ciastek. Taki płaski skin ciastka, pierniczka świątecznego i jak on go robił, to się wykrzywiał bardzo dziwnie. Dobra, dawajcie epickiego, dawajcie! Może być Mr. B! Ej, ale on ma... Ej, ja nie wiedziałem, że ten koleś ma taki, słuchajcie, tyłek. No patrzcie, jeszcze ma jakiś... Ej, dobra, to jest kolec?
Czy to jest stolec? Nie wiem, słuchajcie, ja nie daję odpowiedzi, ja tylko zadaję pytanie. No i oczywiście mrozi, a jak, słuchajcie, mrozi, to trzeba się rozgrzać. Póki co nowe emotki mamy dwie, niestety nie można tutaj sprawdzić, jak wyglądają, ale oczywiście ja je sobie tutaj dam zamiast tych mundialowych, żeby zaraz to sprawdzić, ale animacje, czy my mamy tutaj nowe animacje? No pewnie, że tak, patrzcie na to, patrzcie, jaki robal, a to się nawet nazywa The Worm, czyli oczywiście robak, oczywiście, że go wybieramy. No i kroki, mamy prezentowe kroki, no i to wygląda również bardzo fajnie, te prezenciki, słuchajcie, w ogóle to wygląda podobnie do koronek, ale ej, te prezenty są duże. Patrzcie, jakie one są gigantyczne! Ej, jo, one są naprawdę olbrzymie. Patrzcie, że one zajmują pół ekranu, znaczy pół tego gościa, także to będzie wyglądało dobrze na ręce. Jago na dola partida, Jungle Lol, ścigaj się do mety, moi drodzy, wchodzę teraz na arenkę, żeby oczywiście przetestować wszystkie nowo odblokowane rzeczy, później sobie, znaczy no już za chwilę, już po tej arence sobie odblokujemy Stumble Passa Premium i tam będą kolejne nowinki. Dobra, gościu mnie wykosił, bo po prostu zazdrości mi tego, że mam emotkę, że mnie mrozi, ale mnie mrozi. Dobra, słuchajcie, ej, gościu ma już, patrzcie, miał bałwana, także nie jestem pierwszy, nie jestem pierwszy, ale wiecie, to bałwan jest na pierwszym poziomie, także może być, o, nie, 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 Macioch, nie, dobra, spadłem, let's go, szybko, szybko. Dobra, jest bałwan jeden, jest bałwan drugi, ale bałwan jest na pierwszym poziomie, więc jest go stosunkowo łatwo odblokować. Dobra, ja nie mogę, słuchajcie, tutaj przegrać, więc powiem wam tyle. Let's go, let's go, let's go, let's go. Dobra, są indyki, bo oczywiście indyki, słuchajcie, są za 5, za piątaka, więc są bardzo dobrą ofertą. Ciach, ciach, ciachamy, ciachamy najszybciej jak się da, ale mrozi, strasznie mrozi tutaj. Dobra, przechodzimy. Oczywiście postaram się to wygrać, bo my tutaj, słuchajcie, gramy tylko o najwyższą stawkę, także o wygraną, ale głównie chciałem sprawdzić te prezenty, chciałem sprawdzić ten taniec, który będzie teraz. Teraz się przyjrzyjcie, bo teraz będzie robak, jeżeli się nie mylę. Gdzie jest Macioch? Tutaj, lewy dolny, dolny. Teraz dawaj robaczka. Da, let's go, jest! Dobrze to wygląda, totalnie dobrze, słuchajcie, to wygląda. No i w takim razie walczymy, słuchajcie, walczymy o to, żeby oczywiście wygrać. Emotki póki co są spoko, to let's know, no to pewnie, słuchajcie, nie będę z tego korzystał na dłuższą metę, ale z mrożenia myślę, że będę korzystał, bo strasznie mrozi. Dobra, let's go. Na pivot pushu ci ludzie dobrze puszują, dobrze, słuchajcie, Hela 7-8, jak ci przypuszuje, to nie masz, gościu no nie, no właśnie o tym mówię, ale patrzcie, wszyscy się wykoleili, strasznie przymroziło tam chyba. Dobra, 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 let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Dobra, tutaj trzeba wskoczyć, teraz trzeba zrobić tak. Właśnie, jak te prezenty, nie zwróciłem uwagi, no ej, są duże. Patrzcie, że w porównaniu na przykład do tych piorunów, które są obok, no to te prezenty naprawdę wyglądają spoczko. Z nich sobie chyba jeszcze po prostu nie korzystałem, bo z tych śnieżynek miałem okazję korzystać, a z tego jeszcze nie. Dobra, let's go! DS7, The King! No co? Co za świr! Co za typek jeden, gościu. Dobra, przechodzimy oczywiście, jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy. Znowu chciał mnie! Co za gość! Dobra, moi drodzy, jeżeli coś mi się stanie w finale, to wiecie przez kogo. DS7... On odpadł.
Bajo jajo, no to naraz, typie, widzicie? Dwa razy mnie uderzył, więc sam przez to spowolnił i przez to się nie przedostał. A my na botbaszu, słuchajcie, jesteśmy nie do pokonania. Tym bardziej, że jestem robotem prosto z Japonii, zaprogramowanym po to, aby wygrywać, także powiem wam tyle. A nie, emotka jeszcze nie działa, to jeszcze wam nic nie powiem, jeszcze wam nic nie powiem, ale teraz wam powiem let's go! Ej, dobra, prezenty oddają. Patrzcie, jakie one są duże. One są olbrzymie. Mam nadzieję, słuchajcie, że każdy z was już za jakieś 3 tygodnie dostanie takie duże prezenty. Dobra, nie! Nie! Typie, oszalałeś! Oszalałeś chyba! Widzieliście, co oni robią? Ten rolnik cały czas biega koło mnie. Okej, muszę uważać na kogo. O nie, on odpadł chyba. Ten typo już chyba odpadł, bo to był chyba dynamitron albo coś takiego. Dobra, rolnik lubi się, słuchajcie, pobić. I indyk, nie wiem, co ten indyk, słuchajcie, robił, skąd on zleciał, ale spoko, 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 dobra, dobra. O, ja, gonado la partida, dobra, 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 na spokojnie, na spokojnie, słuchajcie, jest dobrze. Mamy tutaj robota, robocik, słuchajcie, to jest mój brat, tak? On mnie nie skrzywdzi. Mamy tutaj też dwa, słuchajcie, indyki, więc jest dobrze, trzeba uważać po prostu. Walczymy, słuchajcie, do samego końca. Dobra, tutaj chłopaczyny już odpadają, mam nadzieję, że powoli będą się wykruszać. Dobra, tutaj trzeba uważać na maź i już mamy 3 mazie. Jest dobrze, 4 osoby odpadły, zaraz na pewno, słuchajcie, już ktoś odpada, bo to już jest ten etap rozgrywki, że jest naprawdę... Nie! Moi drodzy, no niestety nie wyszło, ale mam sposób, jak to zmienić. Jedyne, co trzeba zrobić, to wydać 1200 gemów. No i teraz, jak ja bym grał Snowmanem, no to wiadomo, żebym wygrał. No wiadomo, słuchajcie, bo po prostu grałem mundialowym skinem, a tutaj już są święta w Stumble Guys, więc wiadomo, słuchajcie, dobra, ja go na razie sobie nie wyposażam, znaczy mogę go wyposażyć, czemu by nie, ale zaraz dojdziemy do końca i odblokujemy banana, odblokujemy Rudolfa i wtedy naprawdę będzie dobra jazda. Wtedy już nie widzę opcji na przegraną, myślę, że to będzie praktycznie niemożliwe. Tak czy siak, słuchajcie, no to za chwilę, bo póki co mamy żetony, mamy klejnoty, no i najważniejsza emotka w absolutnie każdym momencie, no... Nie wiem, słuchajcie, co taka emotka ma wspólnego ze świętami, dlaczego akurat teraz twórcy zdecydowali się na jej dodanie, ale mi się to podoba, więc na pewno sobie ją wyekwipujemy. Najważniejsze jest to, że w poprzedniej gierce sprawdziliśmy wszystko to, co chciałem, czyli nowe emotki, nowy robaczy taniec oraz oczywiście te prezenciki, które za mną wypadają. Dobra, mamy tutaj jakiegoś, słuchajcie, RAF. RAF. Dobra, no to nawet nie jesteś Polakiem, nie masz flagi Polski, to nie będę tobą grał. <laughs> Dobra, tak czy siak, żetony, klejnoty, to wszystko bardzo przyjemna sprawa. Dobrze jest sobie odzyskać klejnoty, rzadkie lub lepsze. Szczęśliwe kręcenie. Dawajcie mi tego Rudolfa, bo ten Rudolf, słuchajcie, on wygląda w taki sposób, jakby był zaprogramowany do tego, żeby wygrywać. No niby ten japoński robot też, no ale jak widzicie, jakieś tam, słuchajcie, coś mu tam nie stykało, coś się procesor przepalił, no i beka. Dobra, emotka prezentu, spoko. Oczywiście ją sobie zaraz przetestujemy, ale myślę, że kroczki fajniejsze niż taka emotka. Więc to raczej nie będzie nic zaskakującego, ale łyk herbaty na wzrost klaty.
O tak, żeby Rudolf, słuchajcie, żeby Rudolf miał potężną klatę. Muszę wypić całą herbatę chyba. Dobra, odbieramy, jest zaczepka. Tylko tak, zaczepka to jest to, co możesz robić na arenie, czy to jest chyba tak. To ja nie rozróżniam, słuchajcie, tego nazewnictwa. Dobrze, dobrze, już myślałem, że coś się zbagowało, że już mi nie da moich 50 klejnotów, za które zapłaciłem zresztą. Dobra, lecimy. Rzadkie lub lepsze. Dawajcie, lepsze, najlepiej lepsze. Póki co z tego spina wypada naprawdę sporo, w sensie chyba dwa epickie wyleciały. No teraz prawie banan. Prawie banan, a w ogóle przypominam, moi drodzy, no to musimy zaraz sprawdzić, tak? Zaraz sprawdzimy, czy te skiny są dodane typu specjalny banan, bo ja nim przecież grałem, pokazywałem wam go i to jest dziwne, bo tą animację już mamy, tylko właśnie może my mamy zaczepkę, a to jest animacja, okej, chyba zaczynam rozumieć, jak o co tutaj chodzi, czyli animacja to jest to, co masz po wygraniu arenki i po wygraniu rundy, po przejściu do kolejnej rundy, a zaczepka to będzie to, co masz po prostu w trakcie arenki. No i znowu, słuchajcie, mamy tego typa, no i pytanie, czy to jest kolec, czy to jest stolec? Nie wiem. Idźmy dalej, bo 50 klejnotów samo się nie odbierze, tak samo 10 żetonów. No i dobrze, nowe kroczki do odebrania. Już jesteśmy blisko, słuchajcie, już jesteśmy blisko. Ile nam zostało? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć ostatnich do końca. Dobra, 5. Szczęśliwe kręcenie. Rzadkie lub lepsze. Ostatnie szczęśliwe... Nie, nie ostatnie szczęśliwe kręcenie w tym odcinku, tylko rzadkie lub lepsze. Dawaj to! Dawaj! Nie! No tego typa drugi... Znaczy trzeci raz, ale drugi raz z rzędu. On się chyba obraził na mnie, że ja go po prostu się śmieję z niego, że ma... No ale patrzcie, jak on jest wygięty. O co tutaj chodzi? Idziemy dalej, idziemy dalej. Dobra, animacja zaczepki. Dobrze. Epickie lub lepsze. Epico Mayor! Let's go! Jagonado la partida! Dawajcie coś lepszego. No, dawajcie, dawajcie. Najlepiej coś specjalnego! <laughs> Let's go! Najlepiej coś specjalnego! O to właśnie chodzi, panie Dynamitronie. Witam serdecznie. Napiję się, słuchajcie, na to. Herbatka się należy za takie szczęśliwe trafienie. No powiem wam szczerze, że gdyby w każdym Stumble Passie Premium wyskakiwała taka niespodzianka, no to byłoby całkiem spoko, ale dobrze, mamy Rudolfa, tak? Legendarny Rudolf, którym teraz będziemy grali. No patrzcie, on ma olbrzymią klatę, on tyle herbaty musiał pić, że mu przeszło, słuchajcie, z klaty, mu przeszło na ręce, mu przeszło na plecy, nawet ma łeb wielki, w sensie serio, o patrzcie, że on ma głowę wyższą niż tułów, także mordo, ja nie wiem, co ty robiłeś, ale dobrze, lecimy dalej, ponieważ mamy banana, no i mamy El Bananito. Tutaj szkoda, że nie ma jakiejś animacji, tutaj mogliby coś dać. Ale to i tak bez znaczenia, ponieważ mamy nowe rzeczy, no i nowa emotka specjalna. Wezmę sobie w takim razie, słuchajcie, tutaj tego banana. Kubkę sobie damy, powiedzmy, zamiast tego. Prezent sobie damy, powiedzmy, zamiast tego. I to chyba... Nie, poczekaj, nie, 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 jeszcze to jest, patrzcie, to! Ho, ho, let's go! Bierzemy to oczywiście zamiast piąchy. Myślę, że bez piąchy jedną gierkę się uda przejść, nie ma problemu. No patrzcie w ogóle na ten nos, jak to wygląda, bo to już mieliśmy, no nie?
To już mieliśmy, przechodząc do animacji, to właśnie, to jest ta sama animacja. To jest ta sama animacja, tylko że tutaj chodzi o animację po każdej arence, więc na razie bym sobie zostawił tego robaka, bo to już znamy. No i kroki również mamy nowe, oczywiście śnieżynkowe kroczki, let's go! Okej, flip, flop, flip, flop, flop, floor, flip. Dobra, słuchajcie, lećmy w takim razie już bez indyków. Mamy, słuchajcie, tego Rudolfa, potężnego gościa. No i tylko, że na tym floor flipie, słuchajcie, to jest często tak ciężko tutaj przejść, ale dobrze, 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 dobrze się to zaczyna dla Maciocha, let's go. No i co? Co za gość? No, parapa, no tak się nie da grać, powiem wam tyle. Kupa. Kupa, kupa, kamieni, zupa. No nie, no słuchajcie, tak nie można robić po prostu. Przecież to powinno być nielegalne, takie zachowania powinny być. Dobra, ja bym chciał, o właśnie w taki sposób, oj, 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 to było dziwne, ale żyję. Mam się doskonale, jest nawet Yahoo, witam Jacha, witam serdecznie. Dobra, druga emotka do użycia, oj, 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 niedobrze, słuchajcie, na złe wskoczyłem. Dobra, wiecie co, ja szybko przeskakuję, bo to może nie wyjść. Więc już wolę tędy. Dawajcie, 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 ziomale. Okej, let's go, let's go, let's go. Tutaj, żeby tylko gościu mnie nie wykosił. No i oczywiście emotka banana, patrzcie, banan leci. Łap bananka. A, łap, łap go, łap go, mordeczko. Ciach, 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 patrz, banana. Weź se go zjedz, weź se go złap, let's go. Dobra, jeszcze słuchajcie, no nie, kolejny dzięcioł jakiś się na mnie fokusuje. Dobra, jeszcze emotka ta do zrobienia. Pyk! Nie ma mnie, patrzcie, mam twarz w ogóle w tym, co jest grane. O co chodzi, nie wiem. Kupa, kupa, kamieni, zupa. Przechodzimy dalej. Okej, koniec rundy, więc znowu będziemy mogli zobaczyć pana Robaka, gdzie ja jestem tutaj. Dobrze mnie odsłonili, o to chodzi. Ej, no, ten taniec robi naprawdę robotę. Mi się strasznie podoba, więc na pewno z nim zostanę na jakiś czas. I pytanie tylko, czy zostanę ze skinem Rudolfa na jakiś czas, bo jeżeli on mi nie da tutaj wygranej, to wtedy się na pewno pogniewamy, bo to na pewno nie jest, słuchajcie, kwestia moich umiejętności, to na pewno jest kwestia skina. Dobra, super slajd, ważne jest to, żeby po prostu na początku, słuchajcie, nie zwarzywić, no i zobaczymy, słuchajcie, jak tutaj będzie działał. Ciach, nie, co ja zrobiłem, dobra, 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 zrobiłem to źle, bo się chciałem użyć nogi, no nie, chciałem to przeslajdować, ale zapomniałem, że nie mam nogi. Dobra, używamy banana i teraz jak ktoś na to wpadnie, to ma lipę. To ma lipkę, cholipkę. Dobra, ja sobie przechodzę tutaj, przeskakuję to i znowu, słuchajcie, używam banana. Nie wiem, czy on tam gdzieś został, czy nie. Dobra, sporo ziomali jest przede mną, ale oni oczywiście, słuchajcie, będą się wykruszać. Chociaż widać, że indyki dają radę. Let's go! Znowu, słuchajcie, używamy banana. No i teraz ważne jest to, żeby się po prostu nie rozpapili, słuchajcie. Ciach, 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 ciach. Przechodzimy sobie tędy. Teraz tak, przeskakujemy sobie tutaj. Dobrze, mamy to. Jeszcze, a jeszcze wam zostawię banana, jakby na wszelki wypadek. Dobrze, mamy w takim razie super slajd. Oczywiście to była formalność. Póki co naprawdę oddaję. No widzisz, Karma 95, gdybyś ty miał Rudolfa, to też byś tam przeszedł. O, naprawdę, stary, ja ci to gwarantuję. Koniec rundy. Runda terminala. No i zobaczmy, jakich progamerów tutaj mamy, bo jest Kokotaras. Kokotaras? Kokotaras? Co jest grane? Dobrze, dobrze, pokonajmy go, słuchajcie. Nawet jakby to był Cox Taras albo Taras Cox, dobra. No nie, na Cannon Climbie.
No tutaj banana można użyć. Całkiem sensownie, bo raczej wszyscy biegną w jednej linii. Dajmy, słuchajcie, z siebie wszystko po prostu. Ciach, ciachamy, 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 okej, w taki sposób. Dobra, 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 nie, okej, okej, nie wyszło to najlepiej tak jak chciałem, ale mamy to. Nie! <laughs> Nie, co tu się wyprawia? Co tu się wyprawia? O co tutaj chodzi? No nie, no słuchajcie, spory chaos, gościu tam w ogóle już jest w połowie, a ja wyrzucam banana, dobra, jest banan, jest banan, ktoś musi, słuchajcie, na niego wejść. Dobra, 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 ciach, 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 ciachamy tutaj oczywiście, pyk, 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 trzeba, słuchajcie, zaryzykować. Trzeba lecieć środkiem, ale trzeba użyć też banana, nie, dobra, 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 mordo, wejdź se na banana, no nie, <laughs> nikt nie wpadł na banana niestety. Na koniec tylko chciałbym sprawdzić, czy są te skiny dodane do gry, czy też nie. No chyba, słuchajcie, ich nie ma dodanych, bo one były legendarne. Może, słuchajcie, oni je na przykład zmienili na epickie, też na epickich nie ma, może na rzadkie je zmienili. Nie, słuchajcie, wszystkie mam rzadkie, no i wszystko. Dobra, przejdźmy w ogóle do wszystkich, bo serio, tych skinów było sporo. Był skin Ducha Świąt, był szkielet, były dwa ciastkowe, więc co najmniej 4 skiny, słuchajcie, pamiętam. No i ich tutaj ewidentnie nie ma. To jest do odblokowania, to było mundialowe koło, to, słuchajcie, było to cyberkoło, to było na Halloween i tak dalej. No a tutaj też są takie już bardziej standardowe skiny, więc ewidentnie, słuchajcie, one będą dodawane z czasem. A na koniec specjalnie dla was rzadkie lub lepsze. Mówiłem, że tego nie będzie, ale jednak jest, bo jest to specjalna oferta za piątaka, za 4,73, także zostawcie suba, żeby kolejnych odcinków nie przegapić, bo my trafiamy... No, myślałem, że legendarny trafimy w tym spinie, ale i tak nie mogę narzekać, bo trafiłem coś specjalnego w spinie z Stumble Passa, więc no, to jest tak jakbyś, słuchajcie, dostał po prostu nagrodę za to, że dostajesz nagrodę, więc mocna całkiem rzecz. Pamiętajcie, żeby zostawić suba, bo tutaj odcinki są codziennie i takich na pewno będzie tylko więcej. Także jeszcze raz, mordeczki, dzięki wielkie za oglądanie do końca i yo! Ej, ale tak w ogóle to ja mam 3 epickie w rzadkie lub lepsze. Jak macie tą ofertę, to ją sprawdźcie, bo nieźle oddaję.